Fajnie nam się zadziało, gładziutkie masz ciało, piąteczkę ty masz biuścik, w sam raz na mój guścik. W łóżku się dobrze sprawiam, orgie nie wyprawiam. Zawsze ciebie szanuję, poważnie traktuję. Zasady nie łamiemy, kiedy trzeba klniemy. Ludzka grzeszna natura, musi być brawura. Jak ktoś mówi głupoty i swojej tępoty, w ogóle on nie widzi, normalność go brzydzi. A to jest ojcowizna, to jest darowizna. Walczyli nasi przodkowie, walczyli ojcowie, a my się poddajemy, walkower dajemy. Święty spokój my chcemy, tym się nie najemy. Matrix ma się coraz lepiej, będzie on miał cieplej, a ty chrust w lesie zbieraj, dobrze rząd odbieraj, to spotka cię zbawienie, w niebie odkupienie.